Cześć kochani, witam was w nowym filmie na kanale. Znajduję się w opuszczonym domu, strasznym domu. E, ruina okropna. I tutaj są takie dość ciekawe rzeczy, kieliszki i takie szklane słoniki. Bardzo ładne. Tam jest drugi i trzeci. Z trąbą do góry, to czyli takie na szczęście, ale tu jest pajęczyn okropny. I powiem wam, że syf tu też jest okropny. Muszę uważać, jak tam chodzę, bo tam jest zejście jeszcze do piwnic, a nie chcę tam spaść. Chodzić tu nie wiem za bardzo jak. Trochę ciężko przejść. Powiem wam, że to wygląda jednym słowem okropnie. Ale tu mamy piec kaflowy, który jest cały. Łóżeczko dziecięce, które też ocalało w całości. I tu mamy taki dość fajny segment, ale taki tu jest syf, że tu strasznie nie wiadomo jak wejść, ciężko. Tu sobie ktoś powiesił płyty. Łóżko już nawet, powiem wam, wisi na ścianie, nie wiem dlaczego to tak jest. Krzesło i strasznie ciężko jest tutaj coś wam pokazać. Będzie. Niestety. O i widać ten piec. Dość dużo książek różnych. No oczywiście ten segment jest pusty. Taki mamy żyrandol. Tu wewnątrz książek dużo i gazet. O, patrzcie, nawet są kasety. Pielgrzymka Franciszka do Polski, dwa tysiące szesnasty rok. I powiem wam, od tamtej pory aż tak okropnie wygląda ten dom. Nie wiem, tutaj sobie ktoś po prostu zrobił jakąś chyba melinę czy coś, bo jakiś bezdomny to musiał mieszkać. Kto w ogóle z was jeszcze pamięta takie kasety? Nagrywało się kiedyś na takie, też pamiętam. Tu musiała mieszkać chyba osoba raczej... O, Wojciech Cejrowski. Taka książka. Powiem wam, że dość ciekawa. Kto w ogóle by przypuszczał, że takie rzeczy tu można będzie znaleźć. Tu mamy retro, prywatka, babci i dziadka. Ciekawe, fajne płyty. Szkoda, że to wszystko tak teraz zniszczeje. Tu mamy Wojciecha Cejrowskiego, ktoś go bardzo lubił. Boso przez świat, Amazonia.
Kolejna książka. Terminarz z Janem Pawłem drugim, dwa tysiące siedemnasty rok. Tutaj mamy kolejną książkę. Polska od roku tysiąc dziewięćset czterdziestego czwartego, najnowsza historia. O, jak to wszystko wyglądało. Dość ciekawie. Tu są jeszcze jakieś płyty. Dzieła wielkich mistrzów. Dość ciekawie. Jezus z Nazaretu. Religijne i dużo tutaj właśnie Cejrowskiego jest. Ktoś lubił świat Biblii. Zbierało się kiedyś takie. Pamiętam, różnego rodzaju. I tu jest bardzo dużo właśnie tych. I nawet zobaczcie, jeszcze zafoliowane, wszystko nieodpakowane. I kto by przypuszczał w takim domu, w którym jest wszystko niestety liturgia. Liturgia godzin dla osób świeckich. Coś takiego. Tu mamy Biblia i jej czasy. Taka książka też religijna dość. O, i powiem wam, tego tu jest ogrom różnych właśnie książek, modlitewników, kaset. Na przykład taka Chopin, Pianino Concertos. Tu mamy kartki. O, patrzcie się. Zobaczcie. Jakie ładne. Różne. Ktoś bardzo lubił, zbierał. Bardzo dużo. Cracovia. Pozdrawiamy Kraków. Tutaj mamy też takie różne. Bardzo dużo. Powiem wam szczerze, że to wszystko niestety pójdzie na zmarnowanie. O, Wałbrzych. Ktoś tu czegoś szukał i po prostu wydaje mi się, że to wszystko przegrzebał. Tu mamy też takie segregatory, nie wiem, czy pamiętacie, kiedyś się zbierało. Sowieci. Opowieści niepoprawne politycznie dwa. Taka książka. Bardzo ciekawe książki. Aczkolwiek żal, że to wszystko zniszczeje. Tu mamy Kronikę Polski w takim segregatorze. Również bardzo ciekawie.
Zbyt wiele to tutaj nie dowiemy się. Kurier taki. Tu mamy kolejne pocztówki. Zobaczcie, ile ich jest od groma. No i to jest okropne, że to wszystko niestety podupadnie i tak zostanie już. Powiem wam, że tu przejść to będzie mi bardzo ciężko. A mówię, tutaj mamy łóżeczko dziecięce, które zostało w całości. I to na kolejnych książek. Również biblijne, religijne. Takie książki. No powiem wam, że jest, jest tego dość dużo. Takie śpiewniki pielgrzyma, czyli osoba głęboko wierząca. A tam mamy to pierwsze pomieszczenie i powiem wam, że no nie ma za bardzo co kręcić, pokazywać, bo tu jest, zobaczcie, po czym ja chodzę. Moje rączki, nie wziąłem sobie rękawic. I to też był ogromny błąd. Tutaj mamy też, zobaczcie, jak to ładnie wykonane jest. Opowieść biblijna. Bardzo ciekawie. I tutaj mamy taką samą ławę, jak miałam w ostatnim właśnie tym opuszczonym domu. Również taka, z takimi, wiecie co, ciekawymi elementami. Ale zobaczcie, jak to wygląda. No jedno wielkie pobojowisko. Taki śpiewnik. Bardzo ładny. Mówię, wszystko zniszczone. Kronika dwudziestego wieku, zobaczcie. Te wszystkie katalogi i to wszystko zniszczeje po prostu. Ubijanki. A to mamy stare guziki. I zobaczcie, bardzo ładny obraz, trochę do góry nogami. O taki, już bez ramy. Książka. Dobra, tu mamy taką starą lodówkę z Silesia. Pełno śrubek, nakrętek i różnych innych elementów. A tam mamy taką starą szafę. Powiem wam, że uwielbiam takie klimatyczne szafy. I pełny, no widzicie, śmietnik jak cholera tu jest. Nie wiadomo, jak to jej przejść. I tu mamy taką beczkę.
Fajne koło, dość ciekawe, koło tego okienka. Tu było takie lustro w takiej ramie. I dalsza część gazet, książek. Strasznie tego dużo. I tu mamy takie stare, dość ciekawe radio, powiem wam szczerze. Unitra. Kto pamięta jeszcze takie radia? To szczerze wam powiem, nie wiem co to jest. To był jakiś magnetofon? Czy coś z Unitry? Dość ciekawie to wygląda. Jakiś odtwarzacz. I sterty gazet. Ktoś to musiał naprawdę latami skrzętnie magazynować. I zobaczcie, ile guzików. Tyle guzików to ja nigdy na oczy nie widziałam na raz. Strasznie ich dużo. Nawet po nich deptam. To musiała być jakaś pasmanteria czy coś. Powiem wam, bo tutaj jest tego od groma. Tutaj były jakieś dyskietki czy coś. Tylko że to uległo zniszczeniu. I zobaczcie, takie dość ciekawe znalezisko. Stare już, bo to teraz takich nie ma. Ta piła moja twoja. Dawna kosa spalinowa, <laughs> że tak powiem. I nawet tutaj mam pniak. I tam kosz taki wiklinowy. I tutaj też mamy stare buty. I zobaczcie, takie stare kosze wiklinowe. No, bardzo fajne. Jest ich tutaj od groma. Ale śmietnik to tutaj taki jest, powiem wam, że takiego to już dawno na urbexie nie widziałam. Porozbijane meble i w ogóle drabina, stary kawałek nawet. Takie koła od rowerów i części od telewizora, ktoś już go rozbebeszył. I tutaj jakieś takie stojaki, pierdoły i krzesła. Miotły takie drapaki. Kiedyś to były takie dość popularne. Powiem wam, z zewnątrz ten dom wyglądał lepiej niż tu wewnątrz, tak szczerze. To wszystko. Ale i tak mimo to jestem zadowolona, że udało mi się nagrać. No i tutaj mamy siekierki. Też dwie. Tam był taki termos jeszcze też. Tam był docelowy domek, który się zawalił. Niestety, szkoda. I to by było na tyle. Będę się z wami żegnać powoli. Dom pod gruszą. Dziękuję za uwagę. Do następnego filmu. Pa!